Miał być rozwód, a jest. Krzesimir Dębski zaskoczył na rozprawie. Co na to Anna Jurksztowicz? W środę odbyła się kolejna rozprawa sądowa z udziałem Krzesimira Dębskiego i Anny Jurksztowicz. Prawnicy mieli nadzieję na zakończenie kwestii rozwodowych pomiędzy artystami. Wyznania kompozytora zaskoczyły wszystkich. Jak wygląda sytuacja gwiazdorskiego duetu? Krzesimir Dębski i Anna Jurksztowicz podjęli decyzję o rozwodzie. Po prawie 3 dekadach małżeństwa para postanowiła zakończyć łączącą ich więź. Początkowo zdecydowano się na separację, jednak odmienne poglądy i różnice nie pozwoliły im przetrwać konfliktu. Ostatecznie Krzesimir Dębski i Anna Jurksztowicz przekazali sytuację wymiarowi sprawiedliwości. Rozprawy sądowe potrafią jednak ciągnąć się miesiącami, tym bardziej że strony zażądały orzeczenia winy. Para od kilku miesięcy spotyka się wraz z prawnikami, by dotrzeć do rozsądnej konkluzji. Najnowsze szczegóły jednak nie dają nadziei na szybkie rozstanie. Rozwód Anny Jurksztowicz i Krzesimira Dębskiego, co zdecydował sąd? W środę Krzesimir Dębski i Anna Jurksztowicz ponownie spotkali się w sądzie, by doprowadzić wieloletnie małżeństwo do końca. Wszystko wskazywało na sfinalizowanie sprawy po przesłuchaniach obu stron. Rozmowa z kompozytorem jednak znacznie się przeciągnęła. Po czterogodzinnych zeznaniach sąd miał wysłuchać także piosenkarki. Ostatecznie zarządzono jednak skierowanie obu stron na mediację. To koniec małżeństwa Krzesimira Dębskiego i Anny Jurksztowicz? Jak wyznał Faktowi prawnik Anny Jurksztowicz, jej sprawa rozwodowa została odroczona. Co więcej, obie strony nie negowały decyzji sądu w kwestii mediacji. Być może po wielu wspólnie spędzonych latach duet chce rozpocząć osobne życia w pokojowej atmosferze. Sprawa jest odroczona, sąd skierował strony na mediację, dzięki temu jest szansa na ugodowe zakończenie sprawy. Obie strony nie zanegowały decyzji sądu i zgodziły się na mediację. Pozostaje czekać na nowe informacje w sprawie rozwodu tej